Słuchajcie, jesteśmy na polu u kogoś. Tutaj, zobaczcie, tu mi pokazuje, że tutaj szukałem woronuchy. Tyle zostało z woronuchy. Wszystko jest zaorane. Jestem na polu, jest dosyć ciężko się nawet jedzie. Będę musiał jakoś wyjechać stąd jeszcze. Także nie ma. Nie ma już woronuchy. Jest tylko we wspomnieniach świadków historii. Tu jest taki mały zagajnik, za nim zaraz znowu też jest pole. Także nie ma nawet szans, żeby cokolwiek tutaj znaleźć. Żeby były jakieś ślady, jakieś czegokolwiek. Tu widzicie, to jest wszystko młode, nasadzone. Tu jest zaorane, tam też wszystko jest młode. To są młode lasy. Nie ma nic, nie ma żadnych starych śladów historii, żeby można było cokolwiek jeszcze tutaj odnaleźć. Także nic więcej chyba wam ani sobie już tutaj nie pokażę w tym miejscu. Dojechaliśmy do, do Woronuchy, do miejsca po niej. Te wszystkie miejscowości po drodze mijane. Zobaczcie, młody zagajnik. Nie ma. Część śladów się zaciera, część, część śladów nie ma już w ogóle. A o część musimy dbać, żeby cokolwiek jeszcze tutaj było. Dojechaliśmy do ośrodka wypoczynkowego Woronucha. Niedaleko właśnie miejsca, gdzie była, gdzie była polska, polska kolonia. Pójdziemy zobaczyć teraz sobie nad wodę. Może się wykąpiemy. Jesteśmy na bazie wypoczynkowej. Woda zielona nie zachęca do kąpieli.
Tu impreza idzie. Nikt się nie kąpie właśnie, to mnie zastanawia. Tu jest jakaś drabinka. Woronucha. Życie sobie tu spokojnie płynie, wszyscy są szczęśliwi. Przyroda funkcjonuje. Ludzie też na ośrodku. Idziemy jeszcze tu. Piesek się byczy. Widzicie, Woronucha napisane. Ale gdzie była wioska, śladu już po niej nie ma. Ptaki sobie tutaj się gnieżdżą w tej altance. Taki zbiorniczek wodny. Jaskółki chyba to są. Albo jakieś czyżyki, nie wiem. Tak tu życie spokojnie sobie płynie. Z dala od zgiełku miejskiego. Domki pobudowane. Woda. No nie, nie, nie ma porównania z Polską, z naszymi jeziorami. Tam jest jakaś taka plaża jeszcze też. Można sobie zejść spokojnie. Słuchajcie, znajdujemy się w tym miejscu, tutaj, przy bazie Woronucha. Mniej więcej tutaj gdzieś była ta wieś. Tu jest ścieżka przyrodnicza prowadząca do Sołpy. Ja bym chciał na cześć mojej babci, cześć pamięci wszystkich Polaków, którzy kiedyś żyli tutaj na tych terenach, zostawić naklejkę naszej, naszej grupy. Tutaj koło Woronuchy ją przystawię. Że pamiętamy, że coś takiego, taka, taka, taka kolonia w Polsce kiedyś była, jak Woronucha w drugiej Rzeczpospolitej. I tu mieszkali Polacy, tu mieszkały nasze rodziny.
Jesteśmy przy ruinach zamku w mieście Korzec. Zamek był zbudowany w czternastym wieku. Zostały z niego ruiny. Był przebudowany w osiemnastym wieku na, ruin, na barokową rezydencję. Tu może nawet taki zegar kiedyś był u góry. <clears throat> Początkowo była tu fortyfikacja z drewna w tym miejscu. Była atakowana przez Tatarów w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku. I wtedy wojewoda wołyński, Bohusz Korecki lub jego syn Joachim wzniósł nowy zamek, tym razem murowany. Jest trochę skały, zobaczcie, jest trochę cegły. Widać, że początkowo pewnie ze skały budowali. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku zmarł starosta Samuel Korecki, który był ostatnim przedstawicielem rodu i zamek z otaczającymi go dobrami przeszedł w ręce ich krewnych Leszczyńskich. Na początku osiemnastego wieku dobra objęli Czartoryscy, którzy odtąd nazywali się Czartoryskimi na Korcu. Zamek ten spłonął w osiemnastym wieku. W latach dwudziestych ówczesny właściciel Niński podjął się inicjatywy odbudowania zamku, jednakże zamierzenia te nie zostały zrealizowane. Najlepiej zachowała się barokowa wieża bramna, trzykondygnacyjna, prowadząca na zamek oraz most przed bramą.
Ze słynnych Polaków, którzy się urodzili, urodzili w Berdyczowie, mogę wymienić chociażby Józefa Teodora Konrada Korzeniowskiego, który ma nawet tutaj swoje muzeum. Joseph Conrad of Canterbury. Kolejna strata na Ukrainie. Właśnie rozbiłem wyświetlacz w telefonie. Cztery lata mi służył. Redmi Note trzy. Trzeba będzie zainwestować w coś nowego. Ukraina nie wybacza błędów.